Chyba tak, bo tu będą bębny. Tak, tak.
No, no.
Wystarczy?
Ja nie mam co na siebie włożyć, choć mama mnie kobietką zwie. No spróbuj mą szafę otworzyć, to brudne, a tamto się wie. Ja nie mam co na siebie włożyć, popatrz, to po ciotce suknie dwie.
To ostatnia niedziela, więc nie żałuj dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie. Ostatni raz.
Jestem przeszczęśliwy, że możemy się spotkać, choć to 40. rocznica śmierci mojego taty, to jednak był człowiek tak cudowny. Oprócz tego, że wspaniały kompozytor, to niebywały ojciec, człowiek, którego rzeczywiście można było kochać. I tak nawiasem mówiąc, niedawno, kiedy byłem w Gdyni, zupełnie przez przypadek spotkałem starszą osobę, która, pan, w ogóle nie do poznania, przechodził obok i się zatrzymał i mówi: wie pan co, ja pamiętam pana tatę, kiedyś byłem portierem w Grand Hotelu, taki człowiek z klasą. I taki był tata. Ja miałem 10 lat wprawdzie tylko, ale te 10 lat było tak istotne, bo właściwie komponował w domu, nie wychodził o 8 do pracy, nie wracał o 16. To był taki fajny czas i tym bardziej miło mi, że dzisiaj widzę państwa i możemy się spotkać. Dobrze, że pan w ogóle nie zaciemnił tego, bo teatr ma to do siebie, że jak światło pada w oczy, to nikogo nie widać, a państwa widzę. To dla mnie wielki zaszczyt. Jeszcze raz dobry wieczór.
Gdybym ja miał cztery nogi, dwie krótkie nogi, dwie długie nogi, to bym ja mógł, Boże drogi, raz być wysokim, raz niskim być.
Ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać i cóż w tym złego. Choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc.
Najskromniejszym być, najbiedniejszym być, ale mieć przed sobą świat. Zakochanym być i kochanym być i mieć wciąż 20 lat. Tango milonga, tango mych marzeń i snów, niechaj me serce ukołysze.
Ten przebój, ta piosenka jest, którą za chwileczkę Piotr zaśpiewa, dla mnie wielce osobliwa, bo związana bardzo rodzinnie. Ja miałem 10 lat, jak tatuś zmarł, ale te 10 lat były najpiękniejsze, najcudowniejsze. To był też taki moment, kiedy skomponował utwór Tańczące klawisze i niestety gdzieś tak w czerwcu, lipcu próbował zagrać i nie wychodziło. I staliśmy z mamą i mówiliśmy: tatulku kochany, będziesz jeszcze grał, zobaczysz, naprawdę to jest tylko kwestia ćwiczeń. A tatuś tak spojrzał i tak naprawdę spuentował tylko trzema dźwiękami. Gdybym umiał śpiewać, to bym to dziś wykonał, ale nie ośmielę się. Chciałbym, żeby jakby w imieniu moim zaśpiewał Piotr.
Już nigdy, jak okrutnie dwa słowa te brzmią, już nigdy nie zobaczę twych oczu za mgłą.
Odszedłeś. Jakże trudno pogodzić się z tym, że nie wrócisz i nocą, i dniem, myślą i snem już nigdy.